Somewhere out past that hill.
Wow, to było dobre. Chyba wam uszy pękły. Ło, o rany, dobre, wczytywanie było zajebiste. A, takie jajca muszę zrobić. Muszę im koniki ukraść.
This is one god-awful assignment. I know. This place is deader than a side of bacon. Are you looking for trouble, mister?
Nie. Ja tylko spaceruję sobie dookoła waszych koni. Patrzę. Muszę odciągnąć tych dwóch szeryfków od drzwi, żeby on się mógł Mojżeszem zająć, Sefik. To biorę konika.
Get away from me.
Dobra, jestem poszukiwany, mam bounty 20.
Come on, come on!
Teraz muszę w jakiś sposób im uciec. Ciekawe, czy będą tacy mądrzy. O, patrzcie, że nie.
Yeah!
Zgubiłem ich praktycznie. Szybciej, kurde, koniu. No daleko nie musiałem jechać.
Whoa there.
<laughs> Teraz niech mi tylko ten... O, wanted zejdzie do zera. Gazu, gazu, bo mnie doganiają.
Come on!
Dobra, zgubiłem ich. Wow! <laughs> Sorry. Znowu mi się... Znowu chyba... <clears throat> Użytkownikom słuchawek znowu pewno bębenki w uszach poszły. No, zabiłbym się prawie. O rany, jak czasami mam szczęście. O, widzę szeryfów, jak wracają. Cześć, wracam z waszym koniem. Ciekawe, czy się zorientują.
Come on!
No, patrzcie, że ich nie ma.
Hurry up, I need to go find that map.
O, Sef jest. Dobra, idę, idę, już idę do ciebie.
Good job getting rid of them clowns. Now keep an eye out in case they come back. Moses? Oh, Moses! You got a visitor.
Chodź, Mojżesz, przeniknij przez te drzwi znikające.
They arrested me. It weren't my fault. Ah! Get the hell away from me!
Trafił swój na swego.
Get that slippery bastard! I need him alive, though!
Się robi, szefie!
Alone!
Gdzie on jest? Lasso Moses. O! Na piechotę zapierdziela, pogonię go. Chodź tu, chodź tu.
Who the hell are you?
Jestem łowcą głów. O skurczysyn. Nie chcę mu... Ach, kurczę.
Get away from me!
Dobra, dogonię go. Mam cię! Ach, złapałem cię.
God damn you!
Mogę na koniku go przewieźć albo strzelić mu w nogę, ale bałem się, że go zabiję.
Why are you Who do you think you are, mister?
Chodź, Mojżeszku, chodź. Idziemy z Mojżeszkiem.
You just wait till I get loose, mister.
Ale ciężki z ciebie jest, chłop.
You must be stupid trusting that crazy bastard.
Nie znasz mnie. Tak naprawdę to jestem miłym, romantycznym, spokojnym i dobrze ułożonym człowiekiem.
Seth lost his mind a long time ago.
Ja tylko mam złe towarzystwo.
What's he paying you?
Taka jest prawda.
I'll give you double.
Spotykam się z szarlatanem, który sprzedaje fałszywe eliksiry. Z kolesiem, który kopie groby i nie mył się chyba od roku.
Seth would sell his own mother.
No nie no. Tych z farmy nie, to oni są dobrzy ludzie. Tak, oni są dobrzy ludzie. Pan szeryf też dobry człowiek, tak.
Just name your price.
Tylko trochę leniwy.
It's mine now.
O, tutaj sobie jest.
You hear me, Moses?
Masz Mojżeszka.
Mine! Mine!
Trzymaj go.
Moses, you son of a bitch! Where's my damn map?
Damn you, Seth! Damn you, Seth! You've always been a twisty little freak. I ain't telling you shit.
Then I'll cut you up piece by piece.
Zobacz, co mam. Nożyk mam. Pokazać ci, co umiem, jakie sztuczki zrobić nożykiem.
Till you find your tongue.
Friend, this man's gone crazy in the sun. I suggest you take my advice and start talking.
Shut up, Marston! I want to cut into a bona fide man's flesh. Ain't never cut into a live one before.
Skalpik mu weźmie.
Oddfellow's Rest. It's in Oddfellow's Rest. Now, get away from me once and for all.
Well, ain't that a damn shame? I was starting to enjoy myself. I think you gone pissed yourself.
O, trochę popuścił chyba. Pęcherzyk nie wytrzymał.
This way,
Za dużo trochę picia było wcześniej.
Best clear. Don't need the law on our backs. I don't have no money, but I got me a pardon letter. Here, take it. You earned it for helping Moses.
O, list z przeprosinami. Fajnie, przyda się, kiedy coś nabroję.
Come on, we can pay it off in the telegraph office. Come on, ain't no time to be wasting.
Teraz właśnie wyjaśniają. Dostałem nagrodę za moją głowę, czyli 20 dolców chyba. Wow, za kradzież konia mam taką samą nagrodę jak za ten. Jak tamci za zabójstwa.
Go speak to that fella. Let's get this over with.
Całe to bounty się sumuje, później to trzeba płacić. Tak, co jeszcze?
Come on, just give him that pardon letter so we can get out of here.
Co jeszcze mogę powiedzieć? Właśnie mogę z bounty wyczyścić poprzez zapłacenie z własnej kasy, albo właśnie taki list z przeprosinami.
Hurry up, will you? We got more.
This letter should do it.
Clear now, but you be careful now.
Znaczy, to nie jest chyba list z przeprosinami, tylko list polecający?
See you soon.
Nie wiem, coś w tym stylu. Takie liściki można sobie zdobyć na przykład przeszukując skrzynki albo ciała czasami.
So, mister, thanks for your help.
Rzadko kiedy się znajdzie, ale da radę.
Don't worry yourself with thanks, Seth. Just help me when I come asking.
No problem, mister.
Tu się dobrze popomogłem człowiekowi w potrzebie, a teraz pojechał torami, żeby go pociąg walnął. Misja poboczna tu jest. O, fajnie.
What are you waiting for?
Na co czekam? What you waiting, what you waiting, what you waiting for? O, tu jest jakiś człowiek.
Told me he hid some gold.
My, my, <laughs> take a look at you. Will you take a look at you? You look like you've seen trouble, mister, enough for 100 men.
Trouble has a way of finding me, mister.
Do I like the sound of that? Do I ever like the sound of that? Trouble with a capital T. That's just capital.
Whatever you say.
Cold, tough, but with a heart of gold. The cowboy sings his lonely song like a dog whose bone is made of wood.
Excuse me?
Oh, nothing. I was just writing my next piece. I've been sent out here to provide a little frontier joie de vivre for the ladies back east.
Co ty gadasz?
I don't understand a word you're saying, mister.
Yeah, my ma felt the same way.
To samo co John twierdzę.
Now she wrote me out of her will, and there's no hope for any of us. <laughs> Jimmy Saint, sir, at your disposal.
No, trzeba było tak od razu. Jimmy.
But please don't dispose of me just yet.
A ja to musi. Dla innych dębalak.
What are you doing out here, Jimmy?
Capturing the spirit of the West for a monthly back east. You know, I'm sending them my oh-so-witty and oh-so-pertinent missives and gaining myself a little prize in the bargain. So it's action action I'm gonna find, too.
Z tego co zrozumiałem, to pan jest pisarzem albo coś w tym stylu.
Wild men, cheap women, you know, guns, that sort of thing.
Well, you have fun.
Fun? <laughs> I'm gonna have the time of my life, sport. I tell you, mister, the time of my little old life.
Funny man. Wpis do dziennika, czyli tak jakby kolejny subquest się pojawił. Patrzcie z gazetą, zobaczymy, ma coś nowego? O! Coś mi się wydaje, że ominąłem jedną edycję gazety albo dwie.
Thank you.
Co jest w tej edycji? Co my tu mamy?
Aresztowania jakichś obywateli w Meksyku. Meksyk jest też tutaj państwem, w tej grze jest państwem takim uciśnionym. To jest chyba przy budowie kolei coś pracownicy się buntują. Blackwater coś się stało, to mnie nie obchodzi, jakieś ogłoszenie. Nate Jones... A, Nate Johnston się ubiega o zaraz, o co się ubiega? O gubernatora chyba? Tego stanu? Wiele osób traci wiarę w rządy. O, jest! Jest coś o mnie. To znaczy o tych akcjach ze mną związanych. O porwaniu Bonnie jest. Artykuł. Co my tu mamy jeszcze? Słynny rewolwerowiec Landon Ricketts powrócił. Kurczę, może ja to powinien trochę wolniej przewijać, żebyście sobie mogli poczytać? No nie wiem, no na przykład tak zostawię na jakiś czas. Spauzujecie sobie, przewiniecie. O, dobra. Co my tu mamy jeszcze? O, podróż do Meksyku jak na razie nie jest możliwa. Most jest zablokowany. Masakra na farmie Ridgewood. O, to chyba to co szeryfowi chyba pomagałem. Zgadza się, to jest to. Co my przybyliśmy tam, a było za późno. Bunt chińskich pracowników w Meksyku. Co my tu mamy? Jakieś ogłoszenia. Nie, tu coś jeszcze jest. Imigranci prowadzą do zniszczenia. Nie, to w tym przypadku do jakiegoś chaosu. Ktoś umarł. Bla, bla, bla. Ktoś się chyba żeni. Tabaka do życia na kub... O, Norman Dick jest. <laughs> Zginął. Nie, to jakiś pokój. O, jest. You got yourself a fine pair of eyes. To jest chyba na... O, nie wiem, czy za głośno nie jestem trochę. Może i tak. Ten kod jest na... Jak to się nazywa? Na DDI chyba nieskończonego. Coś w tym stylu. Bug Dinglers. To było na tyle. A. O! Mogę stary numer kupić. A, to jest... O dobra, to jest ten, co kupiłem. Okej.
Dobra, zejdę z torów, żeby mnie nic nie potrąciło przy okazji. Wes nam się pojawił w misji. <clears throat> Nie mam żadnych misji pobocznych, oprócz tej z szukaniem kwiatuszków, której nie mam ochoty jakoś ruszać. Mogę szukać skarbu i podejrzewam, że go znajdę. Tylko to jest trochę daleko, bliżej Wesa mam. I on znowu na tej farmie jest. Dobra, Wes. Wesie Dickensie, jadę do ciebie. Mam nadzieję, że koń będzie dobry. Jest, mój kochany kunik, chodź tu, chodź. Chodź tu. Dobry konik, dobry. Co? Ło? Dobra, ja tego nie rozumiem. Co tu się stało w ogóle? Dlaczego kamera pokazywała gazeciarza? To jakbym miał gazetę kolejną kupować. No nienormalne rzeczy. Niezrodzone się, niestworzone się dzieją, znaczy. Masz nową gazetę? O, old paper. Kurde. Piesio coś znalazł. <laughs> Szybko biegnie. O, pociąg jedzie. Pamiętam, że tu raz swojego konia właśnie na torach zostawiłem i został przyjechany przez pociąg. Nie był to bardzo miły widok. Ej, Seth się pojawił. Ty kurczę ninja jedna. A już myślałem, że cię nie spotkam. Przynajmniej przez najbliższy czas. Trochę misji fabularnych ruszę chyba. I na pewno skarbu poszukam. Potrzebuję trochę kasy, a sztaby zawsze się przydadzą. Jeden skarb to wiem gdzie jest, następny to chyba będę musiał odwiedzić miasto znajome.
Mam nadzieję, że w takiej kolejności to jest. Dobra, Dickens, gdzie ty jesteś, kutasku? O kurde, ale ci się szybko pojawił. Powóz. O jest, łaził tam sobie po werandzie. Kłamcy, oszuści i inni uczciwi Amerykanie. No, fajne tytuły misji. O, chyba się musi zbierać chłopczyna.
Oh, Mr. Marston, how are you, sir?
Obłowiłeś się, oszuście?
All right. I met up with that Seth.
Mam nadzieję.
Oh, <laughs> Seth of the Dead. <laughs> Yes, interesting fellow. You don't meet many men these days with the moral fortitude to cut straight to the chase like that, do you? <laughs>
Thankfully not, Mr.